Witam Was, kochani. Ja jestem Pająk Mirek i zapraszam Was do nowego filmu na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać dopuszczanie Cyriocosmus elegans. Tutaj jest taka samiczka dwa i dwa D C. Przed chwilą ją mierzyłem, więc wiem. Jest całkiem duża, ten samczyk naprawdę był mały, ale to, czy się spisał, to zobaczycie za chwilę. Serdecznie Was zapraszam do oglądania. Kochani, jaki Cyriocosmus jest, każdy widzi. Charakterystyczne serduszko na tyłeczku, a raczej na odwłoku. A z takich informacji dość mocno podstawowych to jeden z najmniejszych opisanych przedstawicieli ptaszników na świecie. Maksymalna wielkość samicy to około dwa do dwa i pół D C, więc myślę, że ta już jest całkiem wyrośnięta. Jak u wszystkich Cyriocosmus, samice żyją około siedmiu ośmiu lat, czyli można powiedzieć, że dość krótko. Występowanie to Wenezuela, stan Carabobo, Otoma Island, Brazylia, Boliwia oraz Trinidad i Tobago.
Wygląda naprawdę nieźle. Jeżeli chodzi o L jeden tego pająka, one są naprawdę maciupkie i trzeba troszeczkę się postarać, żeby utrzymać je przy życiu, prawdę mówiąc. I początkującym osobom mogą sprawić niemały problem z wykarmieniem ich, ponieważ myślę, że doszukiwanie się pajączka w kliszówce byłoby dla nich totalnie uciążliwe. I jeżeli ktoś zdecyduje się na takiego pająka na pierwszego, to zdecydowanie polecam już troszeczkę podrostka, żeby było go chociaż widać, ponieważ L jeden, tak jak mówiłem, są niemalże niewidoczne. No, wygląda naprawdę bosko. Jak Wam się podoba? Boję się, że ona się zaraz odpali, bo naprawdę ciężko ją zatrzymać. A chciałbym Wam ją pokazać jeszcze może od góry. Piękny rzut od góry. Samczyk był naprawdę malutki, jeżeli chodzi o tego dzika. Ale miejmy nadzieję, że dał sobie radę. Naprawdę niezły. Jestem mega zadowolony, że udało się skompletować parę. Jeżeli pojawi się kula, to już w ogóle będę w siódmym niebie. Piękne. A jeżeli nie pojawi się kula, to liczę na to, że chociaż strzeli wylinkę, to będę wiedział, na czym stoję i póki mam jeszcze samca tutaj u siebie, to będę mógł powtórzyć dopuszczanie i wtedy już być może ta kula się pojawi. No nic, dziękuję Wam bardzo i zapraszam Was na zakończenie. Jak podobał się materiał? Mam nadzieję, że tak. Jeżeli się podobał, zostawcie łapkę w górę. Bardzo dobrze będzie, jeżeli zostawicie subskrypcję i dzwoneczek obok. Zapraszam Was też na live'y w środy oraz w soboty o dwudziestej. Tutaj już przełożona samiczka, tutaj były też kręcone inne ujęcia. I do następnego, misiaczki. Pa!